Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Bardzo Was przepraszam, dawno regularnie nie nagrywałam, ale mam nadzieję, że po tym okresie takiego zastoju uda mi się wreszcie do tego wrócić i te filmy regularnie będą się pojawiać, tak jak kiedyś we wtorki i piątki. I pomyślałam sobie, że takim najprzyjemniejszym filmem dla mnie i dla Was na początek, żeby się rozkręcić, będzie Bookhaul, zwłaszcza że jeżeli się nie mylę, to ostatni Bookhaul był albo w czerwcu, albo w lipcu. Mamy grudzień, więc no, trochę tych książek się nazbierało. Chociaż kupuję już znacznie mniej niż kupowałam kiedyś i mam nadzieję, że ta tendencja się utrzyma. A tymczasem ja będę wyczytywać te książki, których jeszcze nie przeczytałam, i będę robić taką selekcję naturalną książek na półkach, bo już jestem w tym wieku, wiecie, kiedyś to gromadziło się książki, czy człowiekowi się podobała, czy nie podobała ta książka, no to tak, kupiłam ją, jest moja, muszę ją zachować. Nie. Teraz jako dorosła już osoba, nazwijmy to tak, świadoma, że miejsce ani na półkach, ani w mieszkaniu się nie rozrasta, no robię taką selekcję naturalną. Jeżeli wiem, że coś mi się nie podobało, albo jeżeli wiem, że na pewno do tego nie wrócę i nie jest to książka bliska mojemu sercu, no to po prostu um, dziękujemy sobie nawzajem, ona trafia do kogoś, kto być może bardziej ją pokocha, ja natomiast robię sobie miejsce na półce. No, ale tymczasem pokażę Wam, co przez te ostatnie pół roku zgromadziłam i co mam zamiar przeczytać. No i tak, tutaj mam Brisingra, ojejku, straszny łamaniec językowy, kontynuację Eragona. Mało kto nie słyszał o Eragonie, o Christopherze Paolinim, o tym, że nastolatek napisał książkę. To w czasach, kiedy ja byłam w liceum, był bestseller. Przeczytałam wtedy Eragona i Najstarszego, bo tylko te były napisane i przetłumaczone na polski. No i teraz ostatnio, parę miesięcy temu, coś mi strzeliło do głowy. Latem właśnie pomyślałam sobie, a przeczytam w końcu całego tego Eragona. No i też z drugiej ręki używane sobie te książki nabyłam. I rzeczywiście tu mam Eragona, tutaj mam Dziedzictwo podzielone na tom, tutaj tom drugi, pierwszy też gdzieś się zaraz znajdzie, ale akurat nie tu pod ręką, więc idziemy dalej. Steven Erikson, nie wiem dlaczego kupiłam drugi tom, nie mam pierwszego, ale najprawdopodobniej, a tak wiem, promocja w świecie książki, no oczywiście. Erikson, bardzo ceniony, bardzo chwalony pisarz fantasy, ja nie miałam z nim nigdy do czynienia, więc postanowiłam sprawdzić, zobaczymy.
Z tej samej promocji Joanna Skalska Eremanta. Nic mi nie wiem, nic nie wiem o tej książce, ale urzekła mnie okładka. I też z tejże samej promocji absolutny klasyk Herbert George Wells, Wojna Światów. Nigdy nie czytałam, czytałam, czy raczej przesłuchałam, bo był darmowy audiobook w Empiku um, Niewidzialnego Człowieka. Nie bardzo mi się podobał, ale postanowiłam jeszcze sprawdzić Wojnę Światów, także daję szansę. O, jest! <clears throat> Czyli jednak nie popełniłam tego błędu, że mam drugi tom, bo był tani, a pierwszego nie. Pierwszy z tom Stevena Eriksona opowieści o Bauchelainie i Korbalu Brauchu. Brauchu. O matko, dzisiaj mam naprawdę <clears throat> szczęście do tytułów łamiących język. Znalazło się dziedzictwo, pierwszy tom. Idźmy dalej. Sławne Fourth Wing, czwarte skrzydło. Kupiłam <laughs> generalnie przede wszystkim ze względu na te smoki, ale też na to, że, że powieść fantasy. Początkowo słyszałam bardzo dobre opinie, potem się okazało, że ludzie są bardzo podzieleni co do tej książki. Ja ją przesłuchałam w audiobooku, także też mam opinię, mam nadzieję się tą opinią na dniach z Wami podzielić. Póki co pokazuję książkę. Jeżeli zostanie ze mną, to tylko i wyłącznie ze względu na te piękne smoki. Słyszycie w tle jakieś dziwne dźwięki, to bardzo Was przepraszam, bo, bo kot po miesiącach nienagrywania jest zdezorientowany i kursuje w tej, we w tej, sprawdza, co ja też takiego dziwnego robię. Franz Lieber, albo Lieber chyba, Mąż czarownicy, Wielki czas. Wzięłam ze względu na opis z tyłu okładki. Nic mi na, ten, na temat tej książki nie wiadomo, ale opis spodobał mi się bardzo. Poza tym była tania, bo kupiona w moim ulubionym antykwariacie w Poznaniu, więc się skusiłam. Podobnie jak na Pamiętnik Księgarza, bo ja generalnie bardzo lubię takie książki o księgarniach i bibliotekach, więc jeżeli na jakąś trafiam, to raczej się z nią zapoznaję. Z tego samego miejsca Artemis Fowl. Ja już tę książkę kiedyś czytałam, nie serię, tylko właśnie pierwszy tom i miałam nawet swój. No, ale pomyślałam, wrócę do książki, sprawdzę po latach, czy mi się nadal nie podoba.
<clears throat> Dalej znów fantastyka, yy, Okrutny wiatr, Glenn Cook. Też znany autor, z którym ja nigdy nie miałam do tej pory do czynienia, więc postanowiłam sprawdzić, a również dorwałam w taniej księgarni. Troszeczkę przeraża mnie malutki druczek i strasznie grube tomiszcze, ale na pewno kiedyś zajrzę. <clears throat> O, dalej mamy Eragona, wspomnianego już najstarszego, którego kiedyś czytałam, no i teraz przy ponownej lekturze będę sobie musiała wrócić, przeczytać drugi raz. Eragon, czyli już teraz mamy wszystkie części tego cyklu. Dalej znowu z antykwariatu Brandona Sandersona, którego nigdy nie czytałam, ale kocie, nie przesuwaj statywu, błagam cię. No. Brandon Sanderson, Stop Prawa. Te grubaśne tomiszcza Sandersona mnie przerażają. To natomiast jest dosyć cieniutka książeczka, więc kto wie, może sprawdzę. Znaczy raczej sprawdzę, skoro kupiłam. O tej książce nie wiem nic. Wilken, Bracia Krwi. Kupiłam ze względu na to, nie wiem, czy będzie widać, że jest taka trójwymiarowa okładka. O nie, nie, nie rób tego! <clears throat> Przepraszam, obraz może się przesuwać, bo kot postanowił sobie urządzić zawody z prześlizgiwania się pod statywem. Nic nie jestem w stanie na to poradzić. Więc jeżeli będzie przesunięty teraz film, obraz na filmie do, do końca, no to bardzo Was przepraszam. Autorem zdjęć do niniejszego filmu jest Franek, tak. Zatem kupiłam książkę dla okładki, jestem straszna. Nie powinnam się do tego przyznawać. Z tego samego antykwariatu to jest chyba czwarty tom Osobliwego domu pani Peregrine. Ja mam pierwszy i drugi. Pierwszy czytałam, ale mam nadzieję kiedyś całą tę serię pochłonąć. Tę książkę kupiłam ze względu na stulecie Disneya, bo chciałam mieć parę takich pamiątkowych wydań, a setny rok no, jakby się kończy. Historyjki są z tego, co tutaj przejrzałam, różne, bo mamy i te klasyczne animacje, które znamy, i takie historie rozszerzające uniwersum, które w samych animacjach się nie działy, więc troszkę tak, troszkę tak. Zobaczymy.
Idźmy dalej. Porwana pieśniarka, Daniel L. Jensen. Nic tej autorki jeszcze nie czytałam, ale mam, mam zamiar sprawdzić. Zobaczymy. W niektórych kręgach jest bardzo zachwalana. Gobelin. Mam tom pierwszy, więc przy okazji nabyłam następny. Podobno książka równie dobra co Baśniobór, więc na pewno sprawdzę. Dalej Robin, Robin Hobb, Złocisty Matko, ale się dzisiaj jąkam, musicie mi wybaczyć, to dlatego, że da dawno nie nagrywałam. Robin Hobb, Złocisty Błazen, trylogia Złotoskóry, też maleńki druczek. Mam nadzieję, że uda mi się to przeczytać. <clears throat> Kapuścińskiego sobie odpuścimy, albo pokażę. Podróże z Herodotem postawi, postanowiłam sobie zatrzymać i Szachin Szacha. Miałam całą tę kolekcję Kapuścińskiego, ale zostawiłam sobie te dwie. Zresztą się rozstałam, bo pan Kapuściński nie jest może moim ulubionym autorem. Dalej Mroźny Szlak. Tę książkę zaczęłam w audiobooku, ale ten audiobook zupełnie do mnie nie trafia, w związku z tym będę się musiała, jeżeli będę chciała, zabrać za wersję w papierze. Kiedy kobiety były smokami, słyszałam bardzo dobre opinie na temat tej książki, podobno powieść feministyczna z wątkami fantastycznymi, więc chętnie sprawdzę. Dalej trylogia dla dzieci Uroczysko. <clears throat> Pierwszy, drugi i trzeci tom. Podobno ciężko dostępne, przynajmniej ten pierwszy, ale ja gdzieś tam dorwałam na Vinted za całkiem niezłą cenę, więc kupiłam. Podobnie z promocji w świecie książki Piranesi, bo czytałam Jonathana Strange'a i Pana Norrella, jestem zachwycona tą książką, dlatego postanowiłam sprawdzić te opowiadania autorki. Dalej Joe Abercrombie, Ostre cięcie. Jestem bardzo ciekawa tego autora. Podobno świetny autor fantasy, więc z całą pewnością będę czytać.
Ella Zaklęta z promocji. Kiedyś już tę książkę czytałam. To jest taka powieść dla młodzieży będąca retellingiem, retellingiem Kopciuszka, ale w tamtym czasie bardzo dobrze mi się ją czytało, dobrze ją wspominam, więc ponieważ nie miałam, postanowiłam sobie kupić. <clears throat> Mam Batmana. O, Rycerze Gotham, Pozłacane Miasto, Lastmana, Przeciąg w drzwiach. <clears throat> Na aukcji dla koteczków wylicytowałam Macieja Parowskiego Twarzą ku ziemi. Była na kanale recenzja historii fandomowych. Tam o Parowskim było bardzo dużo. Zresztą jeżeli ktoś się interesuje polskim fantasy i w ogóle historią polskiej fantastyki, to musiał na Parowskiego trafić, bo to przecież wieloletni redaktor miesięcznika Fantastyka. Zatem zapewne Wam dobrze znany. I dwie ostatnie o dziewczynce, która wypadła z baśni, no i słynne Legendy i Latte. Także tak się prezentuje, tak się prezentują moje półroczne zakupy. Dajcie znać, co Wy kupiliście w ostatnim czasie. Dajcie znać, czy Mikołaj Wam może przyniósł coś pod choinkę. A tymczasem ja bardzo Wam dziękuję i ponieważ najprawdopodobniej ten film ukazuje się w piątek, a następny będzie dopiero we wtorek, to chciałabym Wam jak najserdeczniej życzyć już, no nie wesołych świąt, bo kiedy Wy to oglądacie, to już po świętach, ale przynajmniej szczęśliwego nowego roku. No niestety niemożliwym jest, aby przyniósł Wam samą pomyślność, bo życie tak nie działa, ale mimo wszystko niech będzie dla Was łaskawy. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!